Szanowni Państwo, drodzy moi parafianie z Soli, jeszcze zanim nastąpią święta Wielkiej Nocy, chciałbym podzielić się z Wami kilkoma dla mnie bardzo ważnymi myślami duchowymi. Przede wszystkim przypomina mi się właśnie ta sytuacja, która związana jest z tym obrazem Marii Magdaleny, który ofiarował mi Arek w więzieniu cieszyńskim, kiedy byłem tam przez 4 lata kapelanem. I jego historia jest niezwykła. Opowiada o swoim nawróceniu, opowiada o tym wszystkim, co się wydarzyło w jego życiu. I mówi na jednym ze spotkań katechetycznych: proszę księdza, chcę księdzu ofiarować ten obraz. On jest takim świadectwem mojego wewnętrznego nawrócenia, mojej wewnętrznej drogi. Na nim jest Maria Magdalena z delikatnie przymrużonymi oczyma. I podobnie jak ona, gdzieś tam w głębi swojego serca, w swojej duszy, w cichości swojej duszy, tak jak ja, opowiada Panu Bogu o tych wszystkich rzeczach, które się wydarzyły. I o tych trudnych, i o tych bolesnych, o tych grzesznych, ale również o tych, które są ogromną nadzieją, tak jak to światło na tym obrazie. I ten obraz zainspirował mnie również do tego, żeby powiedzieć każdemu z Was, że dzisiaj, przed tymi świętami wielkanocnymi, każdy z nas może spojrzeć na krzyż i może w głębi swojego serca opowiedzieć Panu Bogu o tym wszystkim, co się wydarzyło. Przypominam sobie, jak byłem w Loppiano pod Florencją, w szkole duchowości, gdzie około 40 księży z całego świata przybywało co roku, aby tam przeżywać swój czas, swój rok swojej formacji duchowej, uczenia się tego, co to jest komunio, co to jest bycie razem, wspólnota ludzi. I jednym ze spotkań, które odbywało się codziennie, my nazywaliśmy je medytacjami porannymi, Don Joe, który był szefem szkoły, zawsze pod koniec miesiąca mówił nam takie jedno bardzo ważne słowo, a mianowicie słowo recuperare, co oznacza w języku polskim odkupić, albo można by było powiedzieć inaczej, nadać dobry ton temu wszystkiemu, co się wydarzyło, pokazać dobry kierunek, nazwać coś w jakiś bardzo pozytywny sposób, także duchowy przed Panem Bogiem, aby ten czas tego miesiąca, bez względu na to, co się wydarzyło, ofiarować Bogu i powiedzieć: Panie, przyjmij to teraz i weź to jako miłą sobie ofiarę.
Myślę, moi drodzy, że jest to dla nas bardzo, bardzo ważne, żebyśmy też w pewnym sensie ten Wielki Post spróbowali recuperare, czyli odkupić, czyli nadać temu taki dobry ton, ofiarować to wszystko Panu Bogu, aby te święta Wielkiej Nocy naprawdę wybrzmiały w naszych sercach, pomimo tej trudnej sytuacji, pomimo tych ograniczeń związanych z pójściem do kościoła, żeby w głębi naszego serca zaistniało coś, co pozwoli nam spojrzeć z ogromną nadzieją na przyszłość. I dlatego, moi drodzy, chciałbym Was zaprosić do tego, co my nazywamy duchową adopcją. Ktoś powie, po co, dlaczego, właśnie w takim czasie, w takim momencie. Ponieważ kiedy patrzymy na krzyż, kiedy patrzymy na Chrystusa, który z miłości oddaje za nas swoje życie, to budzi się w nas tylko jedno odczucie, a mianowicie odczucie wdzięczności. Pragnienie tego, by w jakikolwiek sposób dobry odpowiedzieć Panu i powiedzieć, chcielibyśmy z ogromną wdzięcznością, Panie, powiedzieć Ci, że również Cię kochamy, że dla nas jesteś najważniejszy na świecie. I myślę, moi drodzy, że dla nas, ludzi wierzących, ma to ogromne znaczenie, żeby Panu Bogu szepnąć na ucho, że Cię kocham. Można to zrobić również w taki bardzo konkretny sposób, a mianowicie by towarzyszyć takiemu dziecku, które jest zagrożone śmiercią w łonie mamy, towarzyszyć jego rodzicom w tym, żeby oni mogli urodzić swoje dziecko i przyjąć je z miłością i cudownie je wychować. Moi drodzy, ja wierzę w to, że właśnie taka forma jest najbardziej piękna i cudowna. Kiedy byliśmy razem z księdzem Mateuszem u księdza Krzysztofa w Afryce, w Tanzanii, tam na misjach przez 3 tygodnie, to było dla mnie niesamowicie zaskakujące, jak właśnie ksiądz Krzysztof, wyobraźcie sobie, przez te 3 tygodnie przygotowywał się do adopcji dziecka poczętego w całej swojej diecezji. Diecezja jest ogromna, jego parafia sama jest tak wielka jak województwo śląskie. Moi drodzy, to wszystko prowadziło do tego, by cichutko w głębi swojego serca odpowiedzieć Panu Bogu na wezwanie: jedni drugich brzemiona noście. I teraz, kiedy jest wiele takich sytuacji, oczywiście nikogo nie osądzamy, Pan powiedział, nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Nikogo nie osądzamy, ale kiedy jest wiele takich sytuacji, gdzie na transparentach w wielkich miastach wybrzmiewają czasem bardzo brzydkie słowa, tak brzydkie, że my nawet Nie pomyślelibyśmy sobie, że w ukryciu moglibyśmy takie brzydkie słowa mówić. To nie tyle naszą odpowiedzią, wydaje mi się, powinna być jakaś pyskówka, jakieś zmaganie się nawet na argumenty, bo tak naprawdę kiedy człowiek boleje, kiedy człowiekowi jest ciężko, trudno znaleźć dobre argumenty w tej dyskusji. Taką cichą naszą odpowiedzią, najcudowniejszą odpowiedzią może być właśnie adopcja dziecka poczętego, może być towarzyszenie temu dziecku przez te 9 miesięcy, poprzez tą dziesiątkę Różańca Świętego i tą delikatną modlitwę. O tym może nikt nie wiedzieć, tylko ja i Pan Bóg. Ale wierzę, że Pan, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Czyli Bóg nie da się prześcignąć w dawaniu. Jeżeli dasz Mu taką malutką cząstkę, to On zatroszczy się w odpowiedni sposób. W odpowiednim momencie o to konkretne dziecko. Nie będziesz wiedział, jakie to jest dziecko. Może to dopiero dowiesz się w wieczności. Ale to jest właśnie cudowne, że to wszystko staje się niezwykle anonimowe. Takie, że Pan wybiera to dziecko dla ciebie i ty mu towarzyszyć przez te 9 miesięcy, modląc się, prosząc Pana w tej dziesiątce różańca. Możesz ją odmówić idąc drogą, idąc do szkoły, idąc ulicą do pracy. Możesz ją odmówić naklęcząco w kościele, ale możesz ją również odmówić, kiedy będziesz już prawie zasypiał w swoim łóżku. Każdy ma prawo zrobić to, jak chce, w głębi swojego serca, byle zrobił to z godnością, byle zrobił to z miłością, byle stało się to po prostu głębokim darem duchowym dla Pana, w intencji tego konkretnego dziecka, które jest w zagrożeniu życia. To tak jak mówi Słowo Boże, aniołowie tych dzieci wpatrują się w oblicze Boga samego. Czy Pan nie da nam stokroć więcej? Czy ta modlitwa nie wróci z powrotem do nas, do naszych rodzin, ze swoim błogosławieństwem? Moi drodzy, dlatego to jest tak cenne, tak cudowne. I stąd bardzo serdecznie Was zachęcam, abyście podjęli taką duchową adopcję. My czynimy to nie w dzień zwiastowania, ale właśnie od zwiastowania do Dnia Bożego Miłosierdzia, do Niedzieli Białej, do drugiej Niedzieli Wielkanocnej. Chcielibyśmy się przygotować do tego momentu i w Niedzielę Wielkanocną, w drugą Niedzielę Wielkanocną, w Dzień Miłosierdzia rozpocząć te 9 miesięcy. Jest także wspaniała aplikacja, którą polecam, Adoptuj Życie. Świetnie poprowadzona, wyjaśniająca wiele spraw. W naszym folderze parafialnym są te modlitwy, które są dokładnie związane z tym momentem naszego adorowania, towarzyszenia temu dziecku.
Zgłoś się do nas. Zróbmy to wspólnie. Chciejmy razem modlić się w takich różach różańcowych, bo oprócz tego, że modlimy się w cichości w naszej izdebce, jak mówi Słowo Boże, to Pan mówi, jeżeli zgodnie o coś prosić będziecie, tego wszystkiego udzieli wam Ojciec, który jest w niebie. Poprośmy więc zgodnie. Zbierzmy się w takie róże różańcowe po 20 osób. Także te męskie, także te młodzieżowe, te żeńskie. Serdecznie zachęcam. Napiszcie do nas na stronie internetowej, jeżeli ktoś tylko będzie chciał się do nas dołączyć, niech zostawi swój numer telefonu, na pewno do niego zadzwonimy, żebyśmy razem mogli stworzyć taką cudowną rodzinę. Rodzinę, która wspiera tych, którzy są po prostu maluczcy. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Życzę Wam, moi drodzy, na czas tych świąt Wielkiej Nocy, aby te delikatne spotkania z Panem w głębi naszego serca, tak jak u Marii Magdaleny pod jej powiekami, pod jej oczyma, stały się również niezwykłym bodźcem do tego, by wspierać tych, którym najbardziej jest potrzebna nasza pomoc. Szczęść Boże, błogosławionych świąt, błogosławionego Triduum Paschalnego.